Dziś spotkają się zespoły, których rywalizacja budzi wyjątkowe emocje. Miło nam Państwa powitać na zasłużonym Parc des Princes. To właśnie na tym obiekcie zagrają dziś piłkarze. Witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś wygra ta drużyna, która pierwsza strzeli gola. Zadziała zatem zasada złotej bramki. Drużyna Paris Saint-Germain mierzy się z Olympique'iem Lyon.
Atmosfera dzisiaj będzie bardzo napięta. Czeka nas prawdziwa wojna nerwów, bo najmniejszy błąd może zadecydować tu o wyniku. Czy będą zatem piłkarskie szachy, gra na czas? Mam nadzieję, że nie, ale nie spodziewajmy się otwartej wymiany ciosów.
Koren strzela! Nie ma! Dobry był ten jej strzał, mocny, prawie w światło bramki. Dobra presja teraz, mają piłkę. No, niezbyt ciekawy okres gry. Dużo strat z obu stron. I teraz z dystansu. Próba. Rykoszet, oddalone zagrożenie. Poza tym, że będziemy jeszcze mieli rzut rożny. Nie patyczkuje się teraz, wybija piłkę. Piłkarki PSG teraz próbują szczęścia na skrzydle. Uwaga! Może strzelać! Zagranie w okolice pola karnego. Przy tej próbie nie mogła mieć kłopotów. Debritz. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Dobrze zagrane. Będzie teraz sytuacja. Wrzutka w pole karne. Wendy Renard wyjaśnia teraz sytuację. Zagranie za linię obrony. Uwaga! Wciąż jest groźnie. Jest! Jest bramka, która decyduje o wszystkim!
Gol na wagę złota, Tomku, który kończy ten mecz! Na powtórce widzimy dokładnie, jak podbiega, składa się do strzału i wkłada w niego jak najwięcej siły. Piłka jak pocisk przebiła się do bramki. Ależ gol!